Dzień dobry, szczęść Boże. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Akt zawierzenia. Jezus mówi do duszy. Dlaczego wpadacie w zamęt, niepokojąc się? Pozostawcie mnie troskę o wasze sprawy, wszystko się uspokoi. Powiadam wam, że naprawdę każdy akt prawdziwego, ślepego, całkowitego zawierzenia się mnie sprawia to, czego pragniecie i rozwiązuje najtrudniejsze sytuacje. Zawierzenie się mnie nie polega na podejmowaniu usilnych starań, wzburzeniu i rozpaczaniu, a następnie kierowaniu do mnie gwałtownej modlitwy, abym podążał za wami i przemieniał ten niepokój w modlitwę. Zawierzenie oznacza spokojne zamknięcie oczu duszy, odwrócenie myśli od zmartwienia i zdanie się na mnie, abym to ja sam działał, słysząc, jak mi mówicie. Ty się tym zajmij. Przeciwne zawierzeniu jest zwłaszcza zamartwianie się, niepokój, chęć rozpamiętywania konsekwencji jakiegoś zdarzenia. Jest tak zamieszanie wprowadzane przez dzieci domagające się, aby mama myślała o ich potrzebach, które jednocześnie same chcą o nich myśleć, komplikując swoimi pomysłami, dziecięcymi kaprysami jej pracę. Zamknijcie oczy i popłyńcie z prądem mojej łaski. Zamknijcie oczy i myślcie jedynie o chwili obecnej, odwracając myśli od przyszłości, tak jak od pokusy. Odpocznijcie we mnie, wierząc w moją dobroć, a poprzysięgam wam na moją miłość, że kiedy zwrócicie się do mnie z takim nastawieniem, Ty się tym zajmij, zajmę się tym w pełni, pocieszę was, uwolnię i poprowadzę. A kiedy będę musiał wprowadzić was na inną drogę niż przewidujecie, pouczę was, poniosę na moich ramionach, sprawię, że poczujecie się jak dzieci uśpione w ramionach matczynych na drugim brzegu. Tym, co wprowadza was we wzburzenie i wyrządza wielką krzywdę, jest wasze rozpamiętywanie, myślenie, obsesyjny lęk i chęć samodzielnego zabezpieczenia się za wszelką cenę przed tym, co was trapi. Inną rzeczy dokonuję, gdy dusza tak w potrzebach duchowych, jak i materialnych zwraca się do mnie, spogląda na mnie i mówiąc: Ty się tym zajmij, zamyka oczy i odpoczywa. Dostajecie mało łask, gdy męczycie się sami, by je wyprodukować. Natomiast kiedy modlitwa jest pełnym zawierzeniem się mnie, dostajecie ich bardzo wiele. W cierpieniu módlcie się, abym to ja działał według waszej wiary. Nie zwracacie się do mnie, ale chcecie, abym to ja dostosował się do waszych pomysłów. Nie jesteście chorymi, którzy proszą lekarza o kurację, ale takimi, którzy sami mu ją podpowiadają. Nie postępujcie w ten sposób, ale módlcie się, tak jak ja was nauczyłem w Ojcze Nasz. Święć się imię Twoje, to znaczy bądź uwielbiony w tej mojej potrzebie. Przyjdź królestwo Twoje, to znaczy niech wszystko współpracuje dla Twojego królestwa w nas i na świecie. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi, to znaczy Ty decyduj w tej potrzebie, tak jak według Ciebie będzie lepiej dla naszego życia wiecznego i doczesnego.
Jeśli mówicie mi naprawdę, bądź wola Twoja, co znaczy to samo, co Ty się tym zajmij, działam z całą wszechmocą i rozwiązuję najtrudniejsze sytuacje. Oto widzisz, dolegliwość przybiera na sile zamiast słabnąć? Nie niepokój się, zamknij oczy i powiedz z całą ufnością. Bądź wola Twoja, Ty się tym zajmij. Powiadam Ci, że zajmę się tym i zadziałam jak lekarz, a nawet uczynię cud, jeśli będzie trzeba. Widzisz, że stan chorego się pogarsza? Nie wpadaj we wzburzenia, zamknij oczy i powiedz. Ty się tym zajmij. Powiadam Ci, że się tym zajmę i nie ma silniejszego lekarstwa od mojej miłości. Ale zajmę się tym tylko wtedy, kiedy zamkniecie oczy. Nie możecie spać, chcecie wszystko oszacować, myśleć o wszystkim i w ten sposób zawierzacie siłom ludzkim, albo jeszcze gorzej, samym ludziom, ufając ich zabiegom. To właśnie krępuje moje słowa i zamiary. Och, jak bardzo pragnę waszego zawierzenia, aby wam błogosławić, jakże martwi mnie, kiedy widzę, że się niepokoicie. Szatan dąży właśnie do tego. Niepokoić was, aby odsunąć od mojego działania i rzucić na pastwę ludzkich przedsięwzięć. Dlatego ufajcie tylko mnie samemu, odpoczywajcie we mnie, powierzcie mi się całkowicie. Czynię cuda proporcjonalnie do waszego pełnego zawierzenia i zaprzestania rozpamiętywania. Rozrzucam skarby łaski, kiedy jesteście całkowicie ubodzy. Jeśli macie własne zasoby, nawet niewielkie, albo jeśli ich poszukujecie, jesteście na poziomie natury i postępujecie zgodnie z porządkiem naturalnym, który jest często komplikowany przez szatana. Żaden człowiek myślący logicznie czy rozważny nie uczynił cudów, nawet wśród świętych. Postępuje na sposób Boży ten, kto zawierza się Bogu. Kiedy widzisz, że sprawy się komplikują, powiedz z zamkniętymi oczami: Jezu, Ty się tym zajmij. I oderwij się od siebie, ponieważ Twój umysł jest napięty i jest Ci trudno jednocześnie widzieć zagrożenie i ufać mi, nie odrywając się od siebie. Czyń tak we wszystkich swoich potrzebach. Czyńcie tak wszyscy, a zobaczycie wielkie, ciągłe, ciche cuda. Poprzysięgam wam na moją miłość, zajmę się tym, zapewniam was. Módlcie się zawsze w postawie zawierzenia, a będziecie mieć dzięki temu wielki pokój i owoce nawet wtedy, kiedy udzielę wam łaski złożenia ofiary wynagrodzenia i miłości, która pociągnie ze sobą cierpienie. Wydaje ci się to niemożliwe? Zamknij oczy i powiedz z całej duszy: Jezu, Ty się tym zajmij. Nie bój się, zajmę się tym i będziesz z uniżeniem błogosławić moje imię. Tysiąc modlitw nie znaczy tyle, co jeden akt zawierzenia. Zapamiętajcie to dobrze. Nie ma skuteczniejszej nowenny niż ta. O Jezu, zawierzam się Tobie, Ty się tym zajmij. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.